Podsumowanie gali U F C Fight Night Hermansson kontra Pyfer. W pierwszej walce wieczoru zmierzył się Daniel Marcos z Zauriklegiem. Wybaczcie, jeśli przeczytałem to źle. Ciężkie do wymówienia. Walka zakończyła się no contest po nieintencjonalnym kolanie w krocze chińskiego zawodnika, niestety. W drugiej walce zmierzyli się Hyder Amil z Fernim Garcią. Była to niesamowita wojna na wyniszczenie, z której zwycięsko wyszedł Hyder Amil, nokautując swojego przeciwnika w drugiej rundzie po tym, jak Garcia nie był responsywny na ciosy Amila. Trzecia walka to Zach Pauga kontra Bogdan Guskow. Guskow posyła niesamowitą serię ciosów na głowę Zacka Paugi i kończy się walka nokautem w pierwszej rundzie. W następnej walce zmierzyli się Jeremiah Wells z Maxem Griffinem. Bardzo wyrównana walka, która ostatecznie skończyła się decyzją na korzyść Maxa Griffina. Kolejna walka to Devin Clark kontra Marcin Prachnio. Bardzo niekonwencjonalny karate styl Marcina Prachnio daje się we znaki Clarkowi, co skutkuje bardzo jednostronną decyzją dla warszawiaka. Następna szósta walka jest to Loma Lookboonmee kontra Bruna Brasil. Bardzo dziwna walka ze strony Brasil, ponieważ była ona bardzo mało aktywna, no a Loma to wykorzystała, punktując ją w swoim tajskim stylu. I oczywiście Tajka wygrywa przez jednogłośną decyzję. Siódma walka Timothy Cuamba kontra Bolaji Oki. Oki po dość <clears throat> nudnej walce wygrywa z Cuambą przez split decision. Ósma walka. Trevin Giles kontra Carlos Prates. Po niecałych dwóch rundach dominacji niestety Trevin Giles przegrywa po tym, jak Prates wysyła lewy prosty na szczękę Gilesa i ten pada na deski w ostatniej minucie drugiej rundy. Następna walka to Rodolfo Vieira kontra Armen Petrosyan. Vieira w niesamowity sposób obala Petrosjana i poddaje go duszeniem trójkątnym rękoma pod koniec pierwszej rundy. W następnej już dziesiątej walce Michael Johnson staje naprzeciwko Dariusa Flowersa i Johnson wygrywa poprzez jednogłośną decyzję i to bardzo nudną decyzję. Następna walka to Brad Tavares kontra Gregory Rodriguez. W trzeciej rundzie Tavares nie odpowiada na ciosy Rodrigueza i sędzia jest zmuszony przerwać walkę, co skutkuje nokautem dla Gregory'ego Rodrigueza. Następna dwunasta walka Igor Poteria kontra Robert Bryczek. Kolejny polski akcent na tej gali i debiut naszego rodaka. Warto również dodać, że Ukrainiec nie zrobił wagi o półtorej funta. Bryczek już w drugiej rundzie wyglądał na dość zmęczonego i przegrywa on jednogłośną decyzją.
Co-main event i trzynasta zarazem walka Dan Ige kontra Andre Fili. I jeden cios dla Ige wystarczył, żeby wyłączyć światło Filemu i wygrywa on przez knockout w pierwszej rundzie. I teraz, ladies and gentlemen, w walce wieczoru zmierzyli się Joe Pyfer z Jackiem Hermanssonem. I człowiek, który bije mocniej od samego Francisa Ngannou, przegrywa przez jednogłośną decyzję z Jackiem Hermanssonem. Pyferowi starczyło kondycji na dwie pierwsze rundy. Potem, jak Hermansson się rozkręcił, no to był koniec tak naprawdę.